Długie kolejki, złość pacjentów i bezmyślne przepisy. Tym razem nie chodzi o niewydolność służby zdrowia, ale zamieszanie wokół rekrutacji do szkół średnich. Żeby zacząć naukę w technikum czy zawodówce, trzeba przejść badania lekarskie. Tyle, że na około dwunastu tysięcy uczniów w całym regionie robi je dwadzieścia pięć przychodni. W Rzeszowie, gdzie kandydatów jest najwięcej, tylko jedna, a na zrobienie badań zostało jeszcze tylko kilka dni.
Tak wyglądała kolejka do Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy w Rzeszowie około dziesiątej. Wcześniej była jeszcze dłuższa, bo pierwsi uczniowie stali już od piątej rano.
Na parkingu, tam gdzie samochody stoją przed budynkiem, już było pełno ludzi od tamtej godziny.
I jeszcze się wam nie udało zarejestrować.
Staliśmy się. To kolejka zachodzi do tyłu, tak jak widać, tylko tu już jest troszkę teraz zeszło, a tak to wszystko było, tu było pełno, ani przejść nie można było.
Od wczoraj czekamy, tak naprawdę wczoraj byliśmy.
Wczoraj nas wyrzucili, bo byliśmy pierwsi w kolejce i zamknęli akurat nam kasę.
Jestem zła, bo, bo mówię, no my czekamy od siódmej trzydzieści i w sumie jest za dwadzieścia pięć, nie wiadomo, czy zostaniemy przyjęte.
Żeby tylko jedna przychodnia, jedna, jedno centrum jakieś medyczne miało umowę podpisaną w Rzeszowie na tyle szkół, tyle dzieciaków, które idzie do szkół. Dla mnie to jest niepoważna sytuacja.
To problem numer jeden. Dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy tłumaczy, że w Rzeszowie bezpłatne badania wykonuje tylko jego placówka, bo do organizowanego przez Wojewódzki Ośrodek konkursu nie stanęła ani jedna przychodnia.
Skoro nikt nie chce badać, muszę to robić ja. Sytuacja ta nie wynikła z naszej winy, mimo to przepraszam wszystkich pacjentów za, za, za te nieprzyjemności, które ich spotkały. My dowiedzieliśmy się od nich, że w ciągu niecałego tygodnia mamy przebadać no, kilka tysięcy osób.
To problem numer dwa. Zbadać musi się około dwunastu tysięcy kandydatów do techników i szkół zawodowych. Tymczasem na całym Podkarpaciu badania wykonuje tylko dwadzieścia pięć przychodni.
Skierowanie dostałam wczoraj i mam czas do poniedziałku, żeby zanieść, yy, czyli w sumie tydzień. No, nie wiem, czy w sobotę to jest nieczynne, także chyba w niedzielę. Także pięć dni i takie kolejki.
Napięte terminy to problem numer trzy. W rzeszowskim elektroniku na dwustu siedemdziesięciu przyjętych uczniów zaświadczenie lekarskie dostarczył co trzeci, a część nie wybrała jeszcze skierowania.
No, w tamtym roku było troszeczkę więcej czasu, było około dwóch tygodni czasu na te badania. No, nie było problemów, rodzice w tamtym roku nie zgłaszali nam problemów.
Kolejki do lekarzy to efekt zmiany przepisów, tłumaczą w Kuratorium Oświaty. Zgodnie z rozporządzeniem ministra Edukacji Narodowej zmienił się harmonogram rekrutacji.
W zeszłym roku można było, dyrektor mógł wydawać skierowania do Zakładu Medycyny Pracy bezpośrednio po złożeniu akcesu przez ucznia do tej, do konkretnej szkoły. W tym roku dopiero po ustaleniu wstępnej listy i zaakceptowaniu konkretnego kandydata, czyli od piętnastego lipca, takie, takie skierowanie na badanie dyrektor konkretnej szkoły mógł wystawić uczniowi.
Zgodnie z nowelizacją ustawy o systemie oświaty, kuratorzy będą mogli sami ustalać harmonogram rekrutacji w oparciu o specyfikę danego regionu, tak żeby problem nie powtórzył się znów za rok.